Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Dziś witamy się na mapie Lipinki. A dlaczego na innym tym, na innym świecie, tak jakby? Że zaczynam tak jakby od nowa? No bo... No bo miała być tamta seria Nowa Wieś, nie? Ale tam mi się coś zepsuło, no muszę to jeszcze poprawić. Ale, ale jeszcze będą na pewno jakieś odcinki z Nowej Wsi. Także dzisiaj taka prezentacja gospodarstwa, przejedziemy się W S-ką, bo znalazłem sobie modyfikację, która nasz, nareszcie działa. Ale o tym już za moment. No, także jaka ta modyfikacja? Uwaga, no wiadomo, sześćdziesiąt na trzydzieści. I W S-ka! Działająca, popatrzcie, kierownica nie, trzeba, nie chodzi tak wolno, patrzcie, szybciutko. Tak jak motorynce, widzicie? No, także teraz to będzie jazda. No to co, palimy, jedziemy. Tylko tu sobie otworzę i się przejedziemy. No, także tak to wygląda. Motorynka też jest taka sama jak na tamtych lipinkach. I tu mam pory roku. Także wam pokażę tutaj moje pola. Tu mam ziemniaczki. Rosną. No, jest późna wiosna, także one sobie tak ładnie tutaj wykiełkowały. Jedźmy dalej. Tu mam pszenicę. Teraz zabiorę was, pokażę wam moje kurki. A, a, a w ogóle moglibyście zapytać, dlaczego mam tak dużo tam ziemniaków, ale to już wam pokażę zaraz. Kurki, cześć. Jak, popatrzcie, pszeniczkę mają, tu mają ten, ten, mieszkanko, kurnik. Sobie śpią na tej drabince. Kogucik, ładnie piejesz. O, chodźcie. O, jajka, już mam pierwszy karton jajek, ale to później wywieziemy na skup. Także jedźmy dalej. I dlaczego tyle tych ziemniaków posadziłem? Już wam pokażę. Tu mam w ogóle wieżę ciśnień, odkryłem, jak wodę dawać zwierzętom. Zaraz wam pokażę moje, moją resztę zwierzyny. Ale dlaczego ziemniaków tyle? No bo tadam, kombajn do ziemniaków, widzicie? Teraz to będę obszernikiem. Jeżeli chodzi o kopanie. No, Nie chciało mi się już tyle zbierać, także kombajn mamy i będzie teraz szło ta robota jakoś. Także teraz jedziemy, pokażę wam świnki, mam świnie, prosiaczki. Rosną sobie, tu się podjeżdża i tu je będę zabierał, jak będziemy do rzeźni niestety wywozić, no. No szkoda mi ich, ale takie już jest przeznaczenie świnek. Tam jest, tamten beton, co tam był, ten zbiornik taki, to było, to jest, mam beczkę na wodę, ogromna. E, tamto to było na gnój, to co mówiłem. No, ale świnki takie są. Wodę mają. Tutaj chrumek. Tutaj drugi chrumek. Trzeci chrumek. Czwarty chrumek. No. Pasze też mają pełne koryto. O, wiadro do zbierania obornika. O. No idź sobie zjeść, świnka. Idź se zjeść. No, ona se pije tutaj. A my jedziemy dalej oglądać. No papa. Pokażę wam konie. Też tutaj są. Cześć, koniki. O, już paszy zjadły tyle, kurde. Wodę jeszcze mają, ale też niedużo. Niech zaraz przywieziemy tutaj jedzonko. A co ty się tak ubrudziłeś? W ogóle też je możemy troszkę potresować dzisiaj. Tutaj kolejny konik. Taki, łaciaty też. Niech sobie jedzą. Tutaj mam jeszcze takie pole. Tutaj też jest pszenica, trochę nierówno zasiana, ale wiecie jak jest. Tutaj ma sąsiad pole. W ogóle takie fajne małe, kurde, mogę sobie kupić w sumie. Ale popatrzcie, tu mam jeszcze pole. Ale ładnie idzie. Dobra, to zawieziemy im jedzonka i później się jeszcze W S-ką przejedziemy. Dobra, pojedziemy trzydziestką. Albo nie, bo ona stoi pod bronami, to weźmiemy starego Ursusa. Dwudziestkę piątkę. Palimy, jedziemy. Jedźmy. Jak tam jesteśmy z czasem? pięć minutek, to ja powiem wam, zawiozę im tą paszę i się zobaczymy. Dobra, zajeżdżamy. Będziemy zaraz tutaj sypać. Okej. Cyk, mają pełne korytko, no i zawracamy, no. Także do zobaczenia już, jak będę jechał W S-ką. No i cyk, parkujemy.
I cyk. Zamykamy. No i W S K, jedziemy. Ale ładna W S K, ale chodzi jak złoto. To jest to. To jedziemy sobie tam, pierdniemy, <laughs> że tak powiem, do tyłu. No, znaczy tamtą stronę. Tu macie, no wiecie gdzie jest licznik. Tutaj po prawej, trzydzieści jeden teraz było. Jedziemy w tamtą stronę, się przejedziemy. Syk. Zapieprzamy. O kurde. Ale wyskoczyłem. Jedziemy dalej. W ogóle tu się jeszcze nigdy nie zapuszczałem. W S-ką. O kurde. Ona jest bardzo taka ponośna, że tak powiem. Tak ją bardzo rzuca. Jedziemy dalej. O tą sosenkę zawadziłem trochę, ale nieważne. czterdzieści siedem, deszcz zaczął lać, kurde. Ale to dobrze. sześćdziesiąt! I las. Jedziemy w las. Na grzyby nie wchodzę, bo już jest za późno. Znaczy, za wcześnie jeszcze, jeżeli chodzi na czas farmingowy, bo mamy teraz późną wiosnę. A w prawdziwym życiu jest za późno. Tak, tak to jest, no. No, teraz te, tą drogą sobie pojedziemy. Tam jechałem motorynką na drugim, na drugich lipinkach. Kurde, przegapiłem wjazd tam na moją drogę, na której mieszkam. Kurczę, coś mały ruch dzisiaj. O, kojarzycie tą drogę? Chyba tu motorynką jechałem na, na odcinku, a jak nie na odcinku, no to przepraszam was. Tam koniki są. No także wjeżdżamy. O, albo się jeszcze przejedziemy jak tam czasem. osiem minut, to się jeszcze przejedziemy, pokażę wam na tym świecie to pole, na którym mam na drugich lipinkach dom. Ono tu jest, tylko bez domu. Zapieprzamy.
I na tej drodze. O, widzicie? To jest to. Ja tu mieszkałem. Kojarzycie? Na tamtych lipinkach tu mieszkałem. Kojarzycie to pole? Patrzcie. Takie same. No, tu jest ten sąsiad. I tu jest ta droga, co ja tam jeździłem. No. Kojarzycie wszystko. O, spożywczak nawet jest. I jedziemy sobie tutaj na okrętkę koło sklepu. Sobie śmignę. A tam przez pola, co mi tam? Nie, nie ma tutaj nic. A poza tym w farmingu się nie da niszczyć plonów nikomu, także dobrze jest. Bzium. Tam jest jeziorko. Jedziemy, zaparkujemy. Teraz zobaczcie, jak ładnie parkuje się W S-ką. I cyk. Zamykamy wrota. Jeszcze motorynką się możemy przejechać. To się przejedziemy jeszcze motorynką. Tutaj na okrętkę. O kurde! Yy, nic się nie stało. Jak będę ładował obornik, to tego tura se poprawię. <laughs> Tu się przejedziemy. Świnki. No, motorynką to już jeździłem na tamtej mapie. O, tu mam w ogóle worki zboża na zapas. Na przyszły rok. Na siew jak będzie. No, ziemniaki też tam są. Dobra, parkujemy. Dobra, teraz możemy sobie tak, tak ją postawić. Cyk. Zamykamy. No i cóż, no, mogę wam powiedzieć, ja idę tutaj do domu. No i do zobaczenia, no. Trzymajcie się. Cześć.